Witam pięknie. Dziś praca plastyczna pod tytułem Pisanka. Wcześniej przygotowałam szablon w kształcie jajka. Szablon kładziemy sobie na kartce, odrysowujemy i później wycinamy. Przygotowane już mamy materiały takie jak farby. Najlepsze byłyby farby wodne, zwane akry, akwarelą. Ja mam akryle, więc będę musiała je mocno rozcieńczyć wodą, ale też potrzebny przyrząd do przyozdobienia tej pisanki papierowej to będzie zwykła biała świeczka. Początek techniki jest taki, że świecą rysujemy różne elementy. Ja pokażę może efekt końcowo-przejściowy. Tak to wygląda. Dość grubo białą świecą, trudno rysuje się na białej kartce, mocno dociskając, kilkakrotnie poprawiając te same miejsce. Rysujemy wzorki na naszej pisance. Proste zygzaki, proste linie, linie ukośne, można kratkę. Jeżeli kropka, to kropka ma być takim dość mocno zaznaczonym punktem. Paski, fale. No i tu na końcu zrobimy kratkę. Odkładamy świecę. Słabo widoczne, praktycznie nic nie widać. Coś tam pod światło widać, że jakieś wzorki namalowałam. I tajemnica teraz tkwi w tym, żeby to była bardzo farba rozrzedzona wodą. Zaczniemy sobie od takiego koloru pomarańczowego. Tam, gdzie będzie świeczka, praktycznie samą wodą malujemy. Tam po prostu farba się nie przyjmie i zostaną białe elementy. Taka technika może być zastosowana, ale to już wtedy przy pomocy osoby dorosłej. Można wosk rozpuścić i w dawnych czasach w ten sposób wcześniej ugotowane jajka jako pisankę robiono, malując je najpierw te wzorki woskiem, a my możemy zrobić to na kartce.
Możemy nadać technikę batiku, czyli kolejne kolory na to, ale musimy poczekać, aż wyschnie. Czyli jeszcze raz, będzie nam potrzebna kartka, farby bardzo rozcieńczone, najlepiej akwarele, pędzle, kubek z wodą, biała świeczka, zrobiony wcześniej szablon pisanki. Wycinamy, nakładamy świeczką wzorki i rozwodnioną farbą malujemy. Spróbujcie, zapraszam. Przyślijcie efekty swojej pracy.